Znowu mi ścierpła noga. Aha. Okej, żyję. Hi besties! Witajcie na moim nowym kanale na YouTubie. Dzisiaj robimy Q and A i takie wyjaśnienia, co tu się w ogóle dzieje. Wrzuciłam wam trochę storek, trochę vlogów, jakieś tam rzeczy, ale nie zdradzałam za bardzo, co się dzieje, więc moi kochani, wyjechałam na wymianę do U S A. Powiem wam, skąd to się w ogóle wzięło. Ponieważ moja siostra dokładnie dziesięć lat temu była na wymianie i ja stwierdziłam, że też chcę coś takiego zrobić i udało się wszystkie papiery załatwić mniej więcej w grudniu, gdzie był już taki ostateczny termin, więc wszystko było po prostu wciśnięte na chama, ale udało się. I moi kochani, w ten sposób wylądowałam w Stanach. Jestem w stanie Illinois, miejscowość, chyba tak to się mówi, nazywa się Crystal Lake. Będę tutaj normalnie chodzić do szkoły, będę sobie normalnie żyć przez dziesięć miesięcy. Dlaczego wyjechałam na wymianę? Bo mogłam, bo bardzo chciałam zobaczyć U S A. Ja całe życie wiedziałam, że kiedyś pojadę do U S A, tylko nie wiedziałam kiedy, więc udało się to zrobić bardzo wcześnie i bardzo się cieszę. Jeżeli chodzi o moje wrażenia na temat Stanów, to prawdopodobnie będziecie to słyszeli w innych filmach, dlatego że jestem tu dopiero piąty dzień. Jeszcze nie mogę za wiele powiedzieć. Wyjechałam z tą samą fundacją, co moja siostra, czyli I S E. Oni są naprawdę mega fajni. Oczywiście tych papierów jest masa i to moim zdaniem to jest najgorsza część wymiany, że musicie sami załatwiać dokumenty, szczepienia, oceny, wszystko, ale ogólnie jak tak na to patrzę z perspektywy czasu, to naprawdę polecam. Czuję się mega, jestem naprawdę mega szczęśliwa. Tutaj się naprawdę dobrze czuję. Wcale jedzenie nie jest takie złe, jak wszyscy mówią, okej. Można jeść tragicznie, ale można też jeść zdrowo i wcale nie zbankrutować. Jeżeli chodzi o mój plan, co będziemy robić i tak dalej, to planuję nagrywać wam vlogi na YouTube'a, jakiś, nie wiem, dzień w szkole albo coś fajnego. Spodziewajcie się takich rzeczy na YouTubie. Jakieś takie rzeczy w stylu get coś tam with me, po prostu jakieś takie aesthetic rzeczy i posty, zdjęcia będą na Instagramie i storiesy oczywiście. Storiesy wrzucam codziennie cały czas, więc możecie śledzić. Na TikToku planuję robić wszystko to, co głupie. Tańce, jakieś trendy, jakieś takie różne randomowe rzeczy ze znajomymi ze Stanów. Polecam obserwować te wszystkie trzy platformy, bo na każdej jest coś innego. Na razie się rozkręcam, więc give me some time. Nie, ja się nie bałam w ogóle. Ludzie często się mnie pytali, czy się stresuję.
A ja się czułam absolutnie normalnie, że gdzieś wyjeżdżam, co było dziwne, bo wcale nie jeździłam nigdzie na tak długo. Nie wiem, po prostu dla mnie to było jakieś normalne. Moja host rodzina jest cudowna, sami zachęcają mnie, żebym próbowała wszystkiego. Jestem za nich tak bardzo wdzięczna, że to jest hit. Tak i nie. Moja host rodzina nie ma problemu z tym, że ich pokazuję, więc jak się czasami gdzieś przewiną, to będę ich pokazywać. Mam host brata, który jest w moim wieku i nazywa się Logan. I mam też Charliego, czyli naszego psa. Czemu odeszłam z internetu? Bo mnie to męczyło, znudziło mi się i stwierdziłam, że potrzebuję przerwy i też nie miałam co nagrywać. Teraz wróciłam, bo chcę sobie udokumentować wymianę. No i chcę wam coś ponagrywać też, bo to jest mega fajna przygoda. Dużo. Jeżeli chodzi o taką podstawową cenę, którą musicie zapłacić, żeby jakkolwiek myśleć o wymianie, to jest dziesięć tysięcy dolarów amerykańskich. Potem do tego dochodzi lot, kieszonkowe, szczepienia dodatkowe, jeżeli musicie je mieć, wiza i robi się z tego całkiem niezła sumka. Jestem tu dopiero piąty dzień, więc trochę nie mogę się wypowiadać, ale moim zdaniem warto. Nie miałam żadnych sytuacji zagrażających mojemu bezpieczeństwu, mojemu, nawet mojemu komfortowi psychicznemu. Tu wszyscy są tacy mili i przechodzisz sobie, biegasz sobie z psem, podchodzi do ciebie babka i ma takie: o Boże, ale piękny piesek, o, czy ja mogę go dotknąć? Ty mówisz, no możesz go dotknąć, on jest taki excited i ona jest taka excited i wszyscy są excited, więc mega. Co się działo ze mną przez ten czas? Żyłam sobie, egzystowałam, chodziłam do szkoły, uczyłam się. I chyba tyle i dziękuję bardzo. Czy mam dobry kontakt z Marysią? Nie, nienawidzę jej, jest okropna i w ogóle niech się wybombi. A tak serio to ją kocham, jest najlepszą siostrą na świecie i pozdrawiam. Dlaczego U S A? Bo tak, bo lubię U S A, bo zawsze chciałam polecieć do U S A, bo żyję American Dream i mam tu jakiegoś włosa. Nie wiem, czemu miałabym nie jechać do U S A. Czy jestem w U S A, bo będę nianią? Nie, nie chcę traumatyzować dzieci. Ja umiem się zająć dzieckiem, ale takim rozumującym, a nie rozumnym. Rozumnym? Nieważne. Ogólnie ścierpła mi noga. Oho. Okej, żyję. Nie, nie będę musiała powtarzać klasy, bo dogadałam się ze szkołą tak, że zrobię dwa lata w rok. Po skończeniu trzeciej klasy zdałam egzaminy do czwartej klasy, tylko uczyłam się dwa lata w rok, czajcie. I teraz mogłam sobie wyjechać, a moje świadectwo odbiorę tak jak wszyscy inni maturzyści, bo byłabym teraz w klasie maturalnej. To jest mój schedule. Nie wiem, czy go widzicie, mam nadzieję, że tak, ale ta czcionka jest taka trochę ule. <laughs> Po prostu stara, co ty tam robisz? I love it. Żyję sobie, a ty co robisz? W jaki sposób działa host rodzina? Czy poznajemy się wcześniej? To jest tak, że dostajecie placement i mówią wam, kto was chce wziąć. Organizacja daje wam maila do rodziny i wy piszecie do rodziny, że dziękujecie im, że was wzięli i tak dalej. Później wymieniacie się kontaktami. My pisaliśmy zawsze na WhatsAppie. Ja do nich wysyłałam głosówki, co u mnie i tak dalej, co robię, Co robię? Ogólnie poznajecie się. Nie wiem, czy tak jest w każdym przypadku. Ja tak zrobiłam i to było super, bo przyjechałam i już wiedzieliśmy, jak wyglądamy, jak mówimy, jak się zachowujemy i to było super, więc bardzo polecam się kontaktować z host rodziną i nie bójcie się tego, zdecydowanie nie. Jak wyglądały przygotowania do wymiany? E, dużo dokumentów, dużo stresów. Musicie na przykład e, sami sobie pójść po wizę do ambasady U S A do Warszawy. Ogólnie cały ten proces jest mocno, więc nie polecam bardzo i podobno teraz jest jeszcze gorzej niż jak ja to robiłam, więc ziomusie z Bogiem, ale dacie radę. To chyba tyle, więc czekajcie na następnego vloga, no i się widzimy. Pa!